Polskie prawo przyjmuje zasadę chowania zwłok na cmentarzach. Zwłoki mogą być składane w grobach ziemnych, murowanych lub katakumbach. Szczątki pochodzące ze spopielenia zwłok mogą być przechowywane w kolumbariach. Mogą znajdować się one tylko na cmentarzach. Skąd właśnie taki temat? Cmentarz komunalny w Krośnie Odrzańskim. Czekają zmiany. Trwają prace przy rozbudowie kolumbarium.
W tym roku chcemy postawić jedno kolumbarium obejmujące 30 nisz, a w ogóle takich obiektów będzie 9. Także cały ten teren, który tam, gdzie jest postawione teraz pierwsze kolumbarium, będzie takim miejscem na pozostałe kolumbaria.
Pierwsze przymiarki do budowy kolumbarium rozpoczęły się w ubiegłym roku.
Kolumbarium myśleliśmy jesienią 2022 roku i przygotowanie projektu, pozwolenia na budowę, koncepcji w ogóle, jak te kolumbaria, jak mają wyglądać. No troszkę trwało, ale zaczynamy budowę.
Choć cały czas największą popularnością cieszą się pochówki tradycyjne, to kolumbaria wydają się być optymalnym rozwiązaniem w przypadku problemów z brakiem miejsc na cmentarzu dla właśnie tradycyjnych grobów, a z tym problemem cmentarze będą spotykać się coraz częściej.
Pochówek do kolumbarium jest coraz, no jeśli można tak powiedzieć, modniejszy, coraz bardziej popularny. Jest i też tańszy, bo kupujemy miejsce w kolumbarium na 99 lat. Nie musimy potem wnosić żadnych innych opłat. Kupujemy, płacimy raz i miejsc w kolumbarium, przynajmniej w tym naszym, będzie od 3 do 4. Wszystko w zależności od tego, jak będzie duża urna.
Poza planowanym kolumbarium w jego okolicach mają znaleźć się także dodatkowe ławki oraz nasadzenia.